Cześć siemanko, ja jestem Chopper, witam was w drugim odcinku z Farming Simulator 2019, a dzisiaj orka. W poprzednim odcinku wapnowałem sobie to pole. Jest tutaj około hektara, także dzisiaj sobie polecimy z orką. Myślę, że Ursus nie powinien mieć większych problemów. Także bez zbędnego gadania lecimy sobie. Tu jeszcze sobie wyłączę tylko te podpowiedzi. I zaczniemy sobie orać. Myślę, że odcinek nie będzie długi, jakieś 10 minut, tak jak ostatnio. 10 minut, 16, coś takiego. Ja widzę, że Ursus nie ma problemów, także sobie świetnie daje radę. Pogramy sobie trochę ze środka, to sobie kamerę jeszcze troszkę oddalę. Nawet napędów nie muszę włączać, ale dla pewności sobie włączę. Także w tym odcinku dzisiaj orka. W następnym odcinku pewnie sobie troszkę sprzedamy zboża, aby zasilić nasze konto. A po sprzedawaniu zboża sobie pewnie to skultywujemy i będziemy czekać, aż będzie lepsza temperatura, ponieważ nie da się nic jeszcze zasiać. To sobie tak polecimy. Dobra. Poprzeczniaka na razie jeszcze nie będę robił. Te Ursusy mają jakieś słabe hamulce. Nie wiem dlaczego. Dobra. I lecimy sobie dalej. W następnym czasie planuję sobie kupić to pole obok, żeby mieć jakieś dwa pola, a nie jedno. Także, żeby się jakoś już rozwinąć, dlatego chcę sprzedać zboże, żeby mieć więcej pieniędzy na kupno tego pola, a ono chyba kosztuje. Zaraz sprawdzę. Tak, zapisywanie. To pole obok kosztuje 69 tysięcy, no brakuje mi jakieś 20 tysięcy, ale żeby mieć jeszcze na nasiona, bo wtedy jak będę zasiewał, to muszę kupić nasiona. Pewnie w big bagach i muszę dokupić jeszcze przyczepę na przyczepę, aby jakoś załadować te big bagi, bo to będą big bagi z nasionami. I to chcę kupić autosankę. Ogólnie mamy wiosnę. Kolejny pierwszy dzień. O, nie zahaczyłem. Dobra. Się potem jeszcze agregatem zrobię te mijaki.
Chciałem robić na dwa ciągniki, ale niestety nie mam nikogo do pomocy na multiplayer. A na multiplayer dopiero będę mógł grać za jakiś tydzień, ponieważ będę miał jedną osobę. Będzie to mój kuzyn, bo pisałem już do niego, czy chciałby zagrać na multiplayer, żeby mieć kogoś do pomocy. Jeszcze może kogoś się ogarnie, bo wtedy chcę zrobić dedyka. Dla dedyków wszystko, żeby było. I żeby móc bez lagów grać. Bo jednak bez lagów granie to jest coś pięknego. No tutaj troszkę krzywo poszło, ale to nieważne. Sobie na tym pomacie będziemy jeździć. 12 na godzinę, nie ma źle. Zestaw ładny. Nie zakładałem obciążnika, bo pługi są lekkie, ale jak już troszkę pieniędzy przybędzie i będę już miał więcej tych pól, to chcę kupić sobie czwórkę albo piątkę, zależy czy on da radę, ale raczej czwórkę obrotową. Już mam jakieś plany na następne nabytki, ale na razie nie pozwala mi na to stan mojego konta. Tu sobie możemy to jakoś tak zrobić. Próbuję tak to zrobić jakoś. O, dobra, wyprostowaliśmy sobie to. Ogólnie myślałem na początku, jak kupowałem ten pług, bo jeszcze nie testowałem, to dopiero teraz testuję ten pług. Myślałem, że ona sobie nie da rady, ta dwunastka, ale jak widać sobie świetnie daje radę. Zaraz wam pokażę, jakie to są to pługi. To są pługi... Tutaj chwilę. To jest ten? 3. Tak, to jest ten pług, to jest z Lizarda. A zamierzam sobie kupić o ten właśnie pług, 120 koni. Trzeba na niego, także myślę, że 14 spokojnie sobie, 12, przepraszam, da sobie radę. <clears throat> I sobie lecimy tutaj. Chcę tylko pokazać, jak to fajnie idzie. Szerokość robocza jest chyba około 3,5 metra. Także w sam raz do tego ciągnika.
No to sobie możemy czas dać na 15, żeby ten czas leciał trochę. Bo dam na 1, żeby sobie maszyny wszystkie przygotowywać. Zapomniałem przerzucić. Zapomniałem przerzucić na więcej czasu, na przykład na 15. Ale to już jest ok. Fajnie by było, jakby ktoś był do pomocy na przykład na orka na dwa ciągniki albo coś takiego, bo jednak na multiplayer na dwie osoby jest raźniej niż samemu tak rozmawiać. Ale dam radę. Mam modów tutaj bardzo dużo, dlatego będę musiał tylko dodać te mody, które są potrzebne. Czyli jakieś tam polskie te mody. Mam dużo tych zagranicznych, ale na zagranicznych nie chcę grać, bo nie lubię. Ja sobie daję ładnie radę. Wiosna, także przygotowujemy sobie ziemię. Wapno już dane. Myślałem też nad tym polem obok tutaj, ale troszkę dużo jest, a z zagonowymi może być ciężko tutaj samemu zaorać to wszystko. Świetnie sobie daję radę, także lecimy. Lecimy tutaj na pełnym gazie. Temperatura 87 stopni. 1800 obrotów, także może się uda, że będę tą dwunastkę chipową na więcej. Zrobię jej chipa, ale nie wiem, na razie chcę, żeby sobie tak dawała radę, jak teraz jej daję. Czyli żeby nie wydawać zbytnio pieniędzy, ponieważ chcę się trochę rozwinąć. Jeżeli chcecie, to możecie doradzić, co mam tutaj zasiać, bo planowałem tutaj dać na razie chyba pszenicę, bo nawet nie wiem, ile pszenicy potrzebuję. Temperatury to pszenica 5 stopni. 5 stopni, także bo potrzebuję słomy dla krów, żeby sobie przygotowywać wszystko, ale To na razie nie wiem, czy iść pszenicę, bo jest trochę nieopłacalne, bo są małe ceny. Bardziej jest rzepak opłacalny tutaj. Oczywiście gram na trybie łatwym, żeby się jakoś rozwinąć. Może potem, jak już się trochę rozwinę tutaj na tym gospodarstwie, to sobie zmienię na normalny tryb, ale na razie chcę się jakoś tak rozwinąć, żeby te ceny nie były jakieś takie małe, tylko żeby można było dobrze zarobić, sprzedając na przykład uprawy czy różne rzeczy, na przykład stare maszyny. Dobra. To polecimy sobie jeszcze w to i z powrotem. A resztę sobie skończę poza odcinkiem, żeby was nie zanudzać. Jeżeli ktoś by chciał na przykład pograć albo na jakieś nagrywki, to możecie się jakoś ze mną skontaktować poprzez albo tutaj przez komentarz, albo na priv. Nie no, raczej lepiej przez komentarz, to ja odpiszę i wtedy będziemy się jakoś zgadywać, jeżeli ktoś ma czas. Na przykład też mogę nagrywać, bo mówiłem w poprzednim odcinku, że miałem nagrywać co tydzień, ale odcinki mogę nagrać dopiero na tygodniu, może być na tygodniu, ale w godzinach wieczornych, to tak na godzinę, półtorej godziny, ponieważ mam pracę, pracuję i nie mam jak nagrywać. Ale też mam problemy trochę z internetem. I myślę, że dopiero gdzieś w następnym tygodniu, no już po niedzieli, ogarnę sobie internet, bo mi wskakują jakieś błędy, bo nie mogę się połączyć w ogóle bezprzewodowo. Ale myślę, że jak wymienię sobie, bo kupiłem końcówkę taką na USB do komputera, ale Windows 10 nie czyta tego. A ta bezprzewodowa, ten adapter bezprzewodowy jest chyba do wersji 8 tylko Windowsa, także trzeba będzie to popatrzeć i zmienić. Myślę, że maszyny nie są za duże jak na rozpoczęcie jakiejś rozgrywki. Orka nie jest jeszcze za głęboka. Także jest ok. Pogramy sobie trochę z pierwszej kamery. Z perspektywy, przepraszam. I sobie pomału będziemy kończyć odcinek. Już mamy chyba z 15-12 minut, coś takiego.
Ja sobie to dokończę poza odcinkiem. To resztę orki. I w następnym odcinku będziemy sobie sprzedawać zboże. Dobra. Także tym akcentem możemy sobie pomału kończyć, ale jeszcze wam pokażę, bo zapomniałem, że kupiłem sobie jeszcze dwie przyczepki Autosan. To jest chyba D55. Jedna ma pojemność 9 ton, 9900, druga chyba 7900, żeby takie były urozmaicone, żeby nie były jakieś takie przesadnie duże. No, także polecimy sobie jeszcze tutaj do Ursusa. No, także ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie, cześć.